Cześć, witam Was serdecznie u siebie na kanale. Dziś opowiem Wam o książce niezwykle epickiej, wielowątkowej, wielopostaciowej, ale przede wszystkim bardzo pasjonującej i wciągającej. Mowa oczywiście o Grze o Tron autorstwa George'a R.R. Martina, czyli pierwszym tomie słynnej sagi zatytułowanej Pieśni Lodu i Ognia. Jest to książka, przed której przeczytaniem miałam dość duże obawy. Obawy te żywiłam dlatego, że jakiś czas temu rozpoczęłam oglądanie serialu. No i ten serial jakoś nie do końca mnie wciągnął. Obejrzałam chyba z 5 odcinków, ale jakoś nie mogłam tak się do niego przekonać, nie mogłam wbić się w fabułę, no i całkowicie porzuciłam dalsze oglądanie. Dlatego też troszeczkę obawiałam się, że książka również mnie nie zainteresuje, nie okaże się dla mnie pasjonująca, nie wciągnie mnie. Długo zwlekałam zarówno z jej zakupieniem, jak i przeczytaniem. W końcu jednak kupiłam, no i stwierdziłam, biorę byka za rogi. Zabrałam się za czytanie i powiem Wam, że naprawdę bardzo książka mi się spodobała, wciągnęła mnie od pierwszych stron, no i dołączyła teraz do grona moich ukochanych książek i najlepszych książek, jakie przeczytałam w życiu. Jest to troszeczkę dziwne, ponieważ tu też muszę zauważyć, że serial dość dobrze oddaje to, co jest w książce. Jest to bardzo, bardzo dobra ekranizacja. Może pomijając wiek bohaterów, ponieważ w książce są oni znacznie młodsi, natomiast w serialu z wiadomych przyczyn są starsi. Z wiadomych to znaczy dlatego, że niektórych scen dzieci po prostu nie mogłyby zagrać, ponieważ byłoby to dość wątpliwe moralnie. No ale wracając do książki, naprawdę jest to książka warta przeczytania. Myślę, że większość z Was już wie, o czym jest Gra o Tron, albo oglądaliście serial, albo czytaliście książkę, albo zrobiliście zarówno to, jak i to. Także dla tych, którzy jeszcze nie znają Gry o Tron, powiem parę słów, tak żeby zachęcić właśnie do przeczytania. Powiem, co mi się w tej książce podobało, co mnie w niej urzekło, no i dlaczego warto ją przeczytać. Jeżeli jesteście ciekawi, no to zapraszam do oglądania. Książka zaczyna się na mroźnej, posępnej, spowitej śniegiem północy. Północy, która od wieków jest siedzibą rodu Starków. Do twierdzy Winterfell przybywa władca Siedmiu Królestw, król Robert. Przybywa on tu wraz ze swoją żoną, całą świtą, orszakiem. Przybywa do swojego przyjaciela z lat młodości, przyjaciela, z którym razem zdobyli właśnie ten żelazny tron, Neda Starka, czyli obecnego władcy Winterfell. Ma do niego dość nietypową prośbę. Chce, by Ned udał wraz z nim się na południe do królewskiej przystani, no i objął tytuł namiestnika króla. Poprzedni namiestnik, Jon Arryn, zmarł w dość tajemniczych okolicznościach. Tajemniczych dla Neda, dla króla może nie do końca. Król kiedyś był wielkim wojownikiem, razem właśnie z Nedem zdobył, jak wspominałam, żelazny tron, czyli tron, który jakby należy do władcy całych Siedmiu Królestw. Natomiast teraz jest takim pijakiem, bardziej interesują go uczty niż rządzenie i tak troszeczkę zdziadział, można by <laughs> powiedzieć, roztył się. No taki zwykły pijus, taki karykaturalny władca.
Dlatego też on nie bardzo też przejmuje się tą śmiercią Arryna. Może nie tak, że się nie przejmuje, bo Arryn był dla niego dość ważny, natomiast no, bierze to jako rzecz naturalną, że zmarł. Ned natomiast nie do końca jest pewny co do naturalności śmierci Arryna. Dodatkowo jego wątpliwości podsyca list, który jego żona Catelyn dostaje od swej siostry, która była żoną zmarłego namiestnika. W liście tym żona wyraża wątpliwości, twierdzi, że jej mąż został zabity. Dlatego też Ned decyduje się wraz z królem udać na południe, objąć tytuł namiestnika, no i tak jakby rozwiązać zagadkę śmierci Jona Arryna, który był dla niego bardzo ważną postacią. Tam jeszcze na tej północy dochodzi do pewnego zdarzenia, które troszeczkę komplikuje całą wyprawę Neda i Roberta. Dochodzi do takiego wydarzenia, które sprawia, że z Eddarem nie jadą te osoby, które chciał ze sobą zabrać. Zabiera ze sobą tylko dwie córki, reszta załogi zostaje w Winterfell, że tak to ujmę. Kiedy docierają na południe, okazuje się, że pod tym płaszczykiem takiego pozornego spokoju, pokoju toczy się taka dość mocna walka o władzę. Właśnie tytułowa Gra o Tron, pełno jest intryg, zdrad, zwrotów akcji. Ten dwór jest taką siedzibą, można by powiedzieć, rozpusty, intryg i wszystkiego co najgorsze. Jest to takie troszeczkę zderzenie dwóch światów, ponieważ Ned jest człowiekiem bardzo honorowym i jemu to się nie do końca podoba. Ciężko mu się będzie odnaleźć też w tej królewskiej przystani, co doprowadzi do dalszych komplikacji. Myślę, że to tyle z fabuły. Teraz powiem Wam, co mi się bardzo w tej książce podobało. Przede wszystkim podobali mi się tu bohaterowie. Od razu zaznaczę, że nie ma tu głównego bohatera. Każdy rozdział zaczyna się od imienia innej postaci. No i te postaci tak wzajemnie się przeplatają. Raz mamy o Jonie, potem o Catelyn, Branie, Aryi, Nedzie, Tyrionie i jeszcze... I Daenerys, tak, że te postacie się przeplatają, one są głównymi bohaterami, poza tym mamy jeszcze całą masę pobocznych bohaterów, no i ci bohaterowie są bardzo, bardzo dobrze wykreowani, są to postaci z krwi i kości, postaci, które się kocha bądź się nienawidzi. Też w trakcie czytania można zmienić zdanie o niektórych postaciach. Moją ulubioną postacią tutaj jest Daenerys, która jest potomkinią niegdyś rządzącego w Siedmiu Królestwach rodu Targaryenów. Obecnie przebywa ona na wygnaniu wraz ze swoim bratem. Jej historia jest bardzo ciekawa, ponieważ ona przez swojego brata została oddana za żonę takiemu barbarzyńcy, Khalowi Drogo. No i tu jest ta postać naprawdę świetnie wykreowana, pokazana jest taka wewnętrzna przemiana tej bohaterki, która na początku jest całkowicie stłamszona przez brata, obawia się własnego cienia, a później tak jakby przechodzi przemianę i staje się prawdziwą przywódczynią.
Kolejną postacią, którą bardzo lubię, jest Jon, czyli bękart Eddara Starka. Jest to postać dość młoda, w książce ma zaledwie 14 lat, w filmie był znacznie starszy. Jon jest postacią bardzo honorową, on wstępuje na mur, bo właśnie w tej książce jest taki mur, o którym jeszcze za chwileczkę powiem. Wstępuje na ten mur i tam szkoli się na czarnego brata. Tam składa taką przysięgę, że nigdy nie będzie miał rodziny i po prostu całym jego życiem będzie służba na murze. Podoba mi się jego zachowanie, zwłaszcza odnośnie jednego z rekrutów, innych rekrutów na mur, czyli Samuela. Naprawdę bardzo przyzwoicie się tu zachował i skradł w tym moje serce. Uwielbiam również Aryę Stark, która jest dziewczynką niezwykle odważną, nie jest taka zniewieściała, tylko po prostu potrafi walczyć, potrafi się o siebie zatroszczyć, mimo że jest jeszcze dzieckiem, naprawdę jest bohaterką niezwykle twardą, o świetnie wykreowanym charakterze. Jeżeli chodzi o Neda Starka, jest on bardzo, jak już mówiłam, honorowy, uczciwy, przez co też wpędzi się na dworze królewskim w niemałe kłopoty. Kolejna taka postać, która dość mi się podobała z pewnych względów, a z pewnych już troszeczkę mniej, to była Catelyn Stark, czyli żona Neda. Jest to kobieta bardzo twarda, kobieta, która potrafi zatroszczyć się o swoją rodzinę. A nie podobała mi się dlatego, że nie toleruje ona Jona Snowa i to jej zachowanie odnośnie Jona, ta jej opryskliwość i to, że ona go obwiniała za to, że on jest bękartem, bardzo mi się w niej nie podobało, bo przecież to nie była wina Jona, że został poczęty w ten, a nie w inny sposób. W książce również bardzo spodobało mi się uniwersum, cały świat, który wykreował tutaj Martin. Jest on niezwykle rozległy. Jak wspominałam, mamy tą mroźną, posępną, spowitą śniegiem północ. Północ, która zakończona jest takim olbrzymim murem, który oddziela tak jakby 7 królestw, czyli tą cywilizację, od takich dalszych terenów, które zupełnie nie zostały zagospodarowane, terenów bardzo dzikich i pierwotnych, w których żyją takie niebezpieczne plemiona oraz inni, tajemniczy inni. Tam jest taki nieprzebyty las i w ogóle straszne rzeczy tam się dzieją. I właśnie mamy ten taki olbrzymi mur, na którym służą czarni bracia, do których wstępuje Jon. Do tego mamy południe z królewską przystanią, no i z tym pożądanym przez wszystkich bohaterów, może nie wszystkich bohaterów, to już jest troszeczkę przesada, ale przez większość bohaterów żelaznym tronem sformowanych z mieczy przeciwników. Tutaj wschód, który jest miejscem również bardzo ciekawym, jest on pokryty całym morzem traw i przez te trawy na swych koniach jadą Dotarkowie, do których zostaje sprzedana właśnie jedna z moich ulubionych bohaterek Daenerys. Także też ten wschód świetnie jest wykreowany. Dodatkowo ten świat jest dość mocny, jeżeli chodzi o podstawy. Jest tu stworzona cała historia, poznajemy przeszłość, dowiadujemy się, jak to się stało, że Robert jest obecnie królem. Dowiadujemy się też troszeczkę więcej na temat wcześniejszego władcy, czyli Targaryena, o smokach, które posiadał i których używał w bitwach.
Też tu jest świetnie wykreowana religia. Jeżeli chodzi o elementy fantastyki, powiem Wam tak, to jest takie bardziej fantasy polityczne. Dużo intryg, zdrad, morderstw, przekrętów, taka walka o władzę, takie właśnie politykowanie. Mamy tutaj z perspektywy kilku postaci pokazane spojrzenie na władzę, co jest bardzo, bardzo ciekawe. Natomiast elementy fantastyczne też występują. Na początku więcej tych elementów fantastycznych jest w historii świata, czyli właśnie w opowieściach o rodzie Targaryenów, którzy mieli smoki, w opowieściach o dzieciach lasu. Ale też mamy tu takie postacie jak inni, którzy są tutaj nie do końca wyjaśnieni, nie wiem jeszcze, czym ci inni są, chyba jakimiś upiorami. Mamy tutaj wilkory, no i smocze jaja. Także elementy fantastyczne jak najbardziej się pojawiają. Myślę, że to tyle. No naprawdę książka jest warta przeczytania. Jeszcze może wspomnę, że na początku troszeczkę ciężko mi się było połapać w tej fabule, bo mamy tutaj całą mnogość lordów, ich herbów, ich takich dewiz, także tych bohaterów tyle się mnożyło od samego początku i te historie tak się przeplatały wzajemnie, że ciężko mi się było w to wbić, ale jak już się wbiłam, każda z postaci zyskała taką indywidualność w moich oczach, stała się postacią z krwi i kości, no i budziła we mnie dość silne emocje. I nie tylko chodzi o tych bohaterów, od których imion zaczynają się rozdziały, ale też o te postaci drugo-, trzecio-, czwartoplanowe. I jeszcze chcę wspomnieć, że ta książka jest taka, że trzeba ją czytać niezwykle uważnie, gdyż coś, co na początku wydaje się takim mało istotnym szczegółem, na samym końcu może okazać się niezwykle istotną sprawą, także nie warto lekceważyć postaci czy wątków, trzeba czytać bardzo uważnie. Jeszcze raz gorąco pragnę Wam tę książkę polecić. Mam nadzieję, że nie obrazicie się za to, że serial mi się nie spodobał. Może się jeszcze kiedyś za niego zabiorę, zobaczę. Najpierw chciałabym przeczytać po prostu wszystkie książki z tej serii i potem sobie ewentualnie ten serial pooglądam, bo jakoś tak wolę sobie sama ten świat na początek wyobrazić, potem sobie zweryfikuję swoją wizję z wizją reżyserów. Gorąco polecam. Zapraszam do komentowania. Piszcie, czy czytaliście książkę, czy oglądaliście serial, a jeżeli zarówno przeczytaliście książkę, jak i obejrzeliście serial, no to napiszcie, co jest lepsze, czy książka i serial są równie dobre. Jestem bardzo ciekawa Waszych opinii. Dziękuję Wam bardzo za uwagę, no i zapraszam do kolejnego filmu. Na razie, pa pa!